Jesteśmy uczniami w szkole Jezusa i w tej szkole pierwszym, co Bóg nam daje, jest Jego Słowo. Chciejmy pochylić się nad tym Słowem, rozważyć, co dzisiaj Pan Bóg do nas mówi, w co nas chce wprowadzić, w jaką rzeczywistość. Myślę, że poświęcając chwilę uwagi dzisiejszej liturgii Słowa, stosunkowo łatwo można zauważyć, że ta liturgia ma takie specyficzne ramy. Z jednej strony tę ramę tworzy to pierwsze czytanie z Księgi Powtórzonego Prawa. Tylko dodam do tego, co już usłyszeliśmy, że jest to osiemnasty rozdział, a więc już końcówka życia Mojżesza. Mojżesz tutaj wypowiada słowa takiej troski. On już wie, że jego życie chyli się już ku końcowi. I tak jak on był bardzo zatroskanym o powodzenie ludu wybranego, pragnie, aby to powodzenie dalej trwało. Aby był ktoś, kto się o nich zatroszczy, w takiej wielkiej odpowiedzialności. I dostaje objawienie od Pana Boga, że oto będzie. Będzie prorok. Sam Mojżesz mówi, będzie prorok tak jak ja. Będzie dla was, będzie się o was troszczył. On przyniesie wam słowo Boga. To jest z jednej strony właśnie taki wyraz zatroskany, ale też i swego rodzaju proroctwo. I dzisiaj Kościół w tej liturgii chce nam uwypuklić, pokazać, że to rzeczywiście jest proroctwo nie dotyczące tylko tego najbliższego czasu po Mojżeszu, ale ono w takiej pełni realizuje się w osobie Jezusa Chrystusa. Tym, co może nam dać taki impuls do właśnie takiego myślenia i traktowania Ewangelii, to jest ten taki, powiedziałbym, niepozorny fragment, który umieszczamy między tym śpiewem Alleluja. Lud, który siedział w ciemności, ujrzał światło wielkie i mieszkańcom cienistej krainy śmierci wzeszło światło. Dlaczego tak jest? Dlatego, że ten werset z Ewangelii według świętego Mateusza, on jest przywoływany w kontekście Bożego Narodzenia, w kontekście przyjścia narodzin Mesjasza. On jest tym, który wypełnia proroctwo, to proroctwo, które przed chwilą usłyszeliśmy z ust Mojżesza. Jezus jest tym, który jest prawdziwym prorokiem. Moglibyśmy powiedzieć prorokiem pisanym dużą literą, wielką literą. Tym, który rzeczywiście w stu procentach jest prorokiem.
I to jak najbardziej upoważnia nas do tego, byśmy zapytali, no to jeśli tak twierdzimy, że Jezus jest stuprocentowym prorokiem, to co to znaczy być prorokiem? Bo przecież pomiędzy Mojżeszem a Jezusem jest tylu, których nazywamy prorokami. Co więcej, i dzisiaj możemy pośród siebie znaleźć takich, którym ten tytuł moglibyśmy przypisać. Kto to jest prorok? I znowu pochylamy się nad Słowem Bożym, bo tutaj jest odpowiedź na to pytanie. Kiedy pytamy Słowa Bożego dzisiaj, kim jest prorok, to na pierwszym miejscu, żeby móc o kimś powiedzieć, że jest prorokiem, to on musi słuchać Boga. To nie jest ktoś, kto cokolwiek mówi. Mamy czasem takie wyobrażenie, że to prorok to jest ten, kto wieszczy przyszłość, ten, kto zajmuje się przepowiadaniem przyszłości. Skądś może czerpać wiedzę i teraz będzie mówił, jak będzie w przyszłości. A liturgia słowa dzisiaj tak bardzo mocno wiąże to słowo prorok z tym, że on, jeśli jest prorokiem, to ma słuchać przede wszystkim Boga. Nachyla ucho na to, co Bóg mówi. To jest ta pierwsza rzecz. To nie jest ktoś, kto mówi jakiekolwiek rzeczy, może i nawet dobre. To nie jest ktoś, kto zajmuje się w tym, co mówi, nawet rzeczami religijnymi, może nawet i pobożnymi. Ale to jest ktoś, kto najpierw słucha Boga. To nie jest tak, że każdy prorok będzie cokolwiek mówił. Dzisiaj tym, co powiedział nam Mojżesz w imieniu Boga, jest zawarta ta odpowiedź. Jeśli by nawet zajmował się rzeczami pobożnymi, jeśli by nawet coś mówił i powoływał się, że to jest w imieniu Boga, aby tak nie było. Albo gdyby nawet mówił o jakichś rzeczach religijnych, ale które byłyby owocem jego, pozwolę sobie użyć takiego sformułowania, sprzedania się cudzym bogom, to taki człowiek ma umrzeć. To nie jest Boże. Prorok to jest ten, kto najpierw słucha Boga i zaraz potem, który daje świadectwo o tym, wypowiada się. Prorok jest ten, który mówi. Najpierw słucha, a potem mówi. Gdyby prorok milczał, przestaje być prorokiem, sprzeniewierza się swojemu powołaniu. Jak wielka to odpowiedzialność. Zwracać uwagę na Pana Boga, a potem dalej to, jak najwierniej, co usłyszałem, przekazać innym.
I takich proroków pomiędzy Mojżeszem a Jezusem mamy wielu, różnych. W minionych tygodniach pojawiał się dosyć często Jonasz, prorok taki trochę zbuntowany. Znamy tych innych proroków, Jeremiasz, Izajasz, tych, którzy w różnym czasie, w różnych sytuacjach, często trudnych, często mieli oni pod górkę, jak to mówimy, ale starali się koniec końców wiernie przekazać to, co sami usłyszeli od Pana Boga. To są ci, którzy są świadkami Pana Boga, ponieważ Go słuchają. I kiedy w ten sposób patrzymy na dzisiejszą liturgię, to też w odpowiedni sposób możemy zobaczyć to, co mówi święty Paweł apostoł do Koryntian. W tych kwestiach bezżeństwa. Oczywiście, gdybyśmy w innym kontekście znaleźli to czytanie, to ono rzeczywiście jest pochwałą bezżeństwa. Bez dwóch zdań. I Paweł o tym bardzo wyraźnie mówi. Chciałbym, abyście uniknęli rozterek. I dlatego, może nawet z własnego doświadczenia to mówi, bo nie wiemy, żeby był żonaty. Chciałbym, abyście zachowali bezżenność, abyście rzeczywiście żyli w czystości, w ofiarowaniu się Panu, bo to służy zainteresowaniu Panu. I podaje te takie bardzo konkretne przykłady. Mąż chce się przypodobać żonie, żona chce się przypodobać mężowi i nie ma w tym nic złego. Paweł nie gani za to. I jeszcze dodatkowo mówi, to nie jest coś obligatoryjnego. To jest moja rada. Ale widzę jako lepsze to. I teraz, kiedy umieścimy to nauczanie właśnie pomiędzy tymi dwoma ramionami nauczania o proroku, o tym, kim jest prorok, to możemy zobaczyć właśnie to, o czym wcześniej wspomniałem. Prorocy są wśród nas. To są ci, którzy według tego ostatniego zdania, które dzisiaj Paweł do nas kieruje, po to, abyście godnie i z upodobaniem trwali przy Panu. Prorok dzisiaj, prorok na dzisiejsze czasy to jest ten, który z upodobaniem, który chce być z Panem Bogiem. Dzisiaj. Ten wyraźny przykład to będzie ten przykład bezżeństwa, czy kobiet, czy mężczyzn. Tych świadków, którzy ze względu na Królestwo Niebieskie pozostają bezżenni. W innym miejscu mówi nam Jezus w Ewangelii. To są na pewno ci, ale każdy A nawet jak tu jesteśmy, każda i każdy z nas, jeśli mamy to upodobanie w Bogu i wiernie przy Nim trwamy, spełniamy funkcję prorocką. Bo tak naprawdę to każda i każdy z nas, tak jak tu jesteśmy, bez wyjątku, może się nie czujemy tak, może nawet nigdy o sobie tak nie pomyśleliśmy, ale już jesteśmy prorokami. Bo przypomnijmy sobie obrzęd Chrztu Świętego. Tam u końca niemal tego obrzędu Chrztu Świętego kapłan namaszcza każdą i każdego z nas olejem krzyżma i wypowiada takie bardzo ważne słowa. Namaszczam Cię świętym olejem, namaszczam Cię, abyś była, abyś był królem, kapłanem i właśnie prorokiem. Od samego Chrztu Świętego mamy to powołanie, każda i każdy z nas. To, że może nie spełniamy tego, może nawet nie czujemy tego jakoś wewnętrznie. Z jednej strony tego obowiązku, ale też niewątpliwie wielkiego przywileju. Bo to jest przywilej stać przy Panu Bogu, słuchać Pana Boga. To jest przywilej być Jego, pozwolę sobie powiedzieć, rozgłośnią, być Jego apostołem, być właśnie prorokiem. I może właśnie dzisiaj jest taki moment, kiedy możemy sobie to uświadomić. Nie tylko usłyszeć o tym, że oto już, jeśli to tak można ująć, zostaliśmy mianowani prorokami przez Boga, ale też i możemy podjąć tę świadomą decyzję. Tak, chcę, jak mówi święty Paweł apostoł, godnie i z upodobaniem trwać przy Panu i przez to być Jego świadkami, słuchając Boga, przekazywać to dalej. Tak daleko jak się da, zaczynając od tego miejsca, w którym jestem. Amen.